E, witam, dzień dobry. E, dzisiaj troszeczkę inny odcinek. Postanowiłem się pokazać, e, tak żeby mnie wszyscy, wszyscy zobaczyli. E, z uwagi na fakt, iż e, w tym tygodniu mija rok, rok dokładnie, jak zacząłem wrzucać filmy na ten kanał. E, nie jestem dobrym mówcą, także wybaczcie mi to, że przewracam oczami tu i tam i właściwie zastanawiam się nad tym, nad tym, co mam powiedzieć, ale przyznam wam się, że jest to drugi, jest to drugi film, który, który tak naprawdę nagrywam dzisiaj, bo pierwszy nagrałem, obejrzałem kilka razy i stwierdziłem, że, że mi się w ogóle nie podoba. Dlatego postanowiłem nagrać, nagrać drugi. Generalnie ten odcinek jest o, o mojej kolekcji i, i w dalszej części tego filmu przedstawię zdjęcia swoich komputerów retro, retro i całego sprzętu, jaki posiadam, jaki udało mi się zebrać w ciągu ostatnich, można powiedzieć, dziesięciu lat. No i tak, napisałem sobie na kartce rzeczy, które, które miałem mówić. Myślałem, że w pewien sposób to jakoś zapamiętałem, a widzę, że jak zaczynam mówić do, do kamery, czy też do aparatu, to pewne rzeczy się, pewne rzeczy się mieszają, tak? A więc podziwiam ludzi, którzy właściwie z biegu potrafią mówić bez przerwania, tak? Wyglądają no, tak, jakby się generalnie uczyli tekstów na pamięć od, od tygodnia. Eee, znajdujemy się w pokoju, czy też pomieszczeniu, w którym ja właściwie spędzam większość część dnia, eee, ponieważ pracuję zdalnie, jestem na tak zwanym home office, a więc od dziewiątej do siedemnastej siedzę sobie tutaj przy tym biurku, przy, przy komputerach, czy też komputerze służbowym. No a później po siedemnastej oczywiście jak mam ochotę, nie wiem, w coś pograć, czy, czy coś poczytać, czy coś porobić, no to również, również jakby siedzę w tym pokoju, tak? To znaczy oczywiście wychodzę z niego, natomiast, natomiast tak jak powiedziałem, no większość część dnia spędzam, spędzam właśnie, właśnie tutaj.
E, mój kanał generalnie, e, znaczy na kanał wrzuciłem pierwszy film taki zupełnie bezsensowny, to było w lutym, przepraszam, w listopadzie zeszłego roku. On trwał chyba minutę i kilkanaście sekund i dotyczył mm, i pokazywał pięćdziesiątą szóstą planszę, czy też planetę gry Robo, e, ostatnią. E, bez żadnego komentarza, bez niczego. Obejrzało go chyba dwadzieścia parę osób i, i, i był <clears throat> generalnie wrzucony tylko po to, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda i czy, czy, czy będę miał ochotę w ogóle to kontynuować, tak? No prawdopodobnie gdyby nie pandemia, to, to ten kanał nadal by się nie rozwinął i nic bym tutaj nie wrzucał. A, a, a ponieważ w mar- na przełomie lutego i marca zaczęła się pandemia, ja od tego, od tego czasu jestem na, na zdalnej pracy, także właściwie można powiedzieć, że mam więcej czasu na to, żeby, żeby tutaj cokolwiek nagrywać, wrzucać. No i w tym okresie jakby powiększyła się znacznie moja kolekcja sprzętu retro, no bo, no bo wiadomo, no, człowiek nie, nie traci czasu jakby, no inaczej się pracuje z domu, inaczej z biura, tak, no, nie ma co ukrywać. Eee, co wam chciałem pokazać? Znaczy, nagrywam ten film też po to, żeby wam jakby po, po, powiedzieć coś o sobie i, i pokazać, czym, czym generalnie na co dzień się zajmuję. Mam tutaj parę <clears throat> takich książek, które, które wykopałem ze swoich półek. No jest to oczywiście jakaś tam mała część, bo, bo, bo tego jest, tego mam znacznie więcej. Co tu mamy? Mamy tutaj Deploying A C I, a więc cała ta otoczka sieciowa Data Center, ta książka wydana przez Cisco. Dostałem ją na, jak byłem w Amsterdamie na Cisco Live, to było w zeszłym roku. Dalej mamy, zobaczcie, warsztat komputerowy. Ta książka ma ponad dwadzieścia lat. To są jakby początki, znaczy początki, no może nie początki, ale generalnie to pochodzi jakby z okresu, kiedy, kiedy interesowałem się pecetami, składałem, rozbierałem i generalnie próbowałem, że tak powiem, dojść, co tam, z czym, jak działa i, i do czego jest. Dalej jedno z ciekawszych wydań to są elementy informatyki, słuchajcie, z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, a więc podstawa właściwie wszystkiego tego, co, z czym mamy teraz do czynienia, co tutaj, jak widać, znajduje się na biurku. Cena osiemdziesiąt złotych.
Algorytmy, no troszeczkę programowania, później systemy binarne, szesnastkowe, no generalnie wszystko jest w tej książce, tak? Co, co, co potrzebujemy do tego, żeby w ogóle opanować jakby podstawy elektroniki, informatyki. A więc też tu są elementy elektrotechniki, tak, a więc prąd, jak płynie prąd, prawo Ohma, prawo Kirchhoffa i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, to wszystko. Prąd płynie, jest jedynka, nie płynie zero, stan zerowy zero, jeden, tak. No generalnie to jest to wszystko, co, co jakby jest podwaliną, podstawą dzisiejszego, dzisiejszej informatyki, czy też elektroniki, tak. Borland, Turbo Pascal wersja siedem zero też ma, książka ma dwadzieścia mniej więcej lat, kiedy to, z czasów, kiedy miałem styczność z Pascalem. W tej chwili już nie pamiętam tego języka w ogóle, także e, nie będę tutaj nawet się wypowiadał na ten temat. Jakiś X M L, a więc e, jedna z wielu książek o X M L-u, jakie posiadam. <clears throat> A jedna z ciekawszych pozycji to jest Java Kompendium Programisty na temat właściwie od A do Z, tak? Jeśli ktoś interesuje się programowaniem w Javie, no to oczywiście szczerze polecam. I tak się złożyło akurat ostatnia tutaj na, na biurku i też moja najnowsza, mój najnowszy nabytek to jest bezpieczeństwo aplikacji, aplikacji webowych, z tym, z czym mam generalnie też do czynienia na co dzień w pracy. A do czynienia mam oczywiście, tak jak powiedziałem, z bezpieczeństwem, z, z tego typu, z tymi z rzeczami, które Wam pokazałem przed chwilą i, i dodatkowo e, głównie z, z sieciami, tak. Także mówiąc inaczej, retro to moje hobby. E, no, z uwagi na to, że, że, że po prostu no, jako dziecko miałem z tym, miałem z tym do czynienia, tak? Słuchajcie, ja nie jestem atarowcem, nie jestem komodorowcem, amigowcem, spektrumowcem, e, amstradowcem, pecetowcem, no kim jeszcze, e, Xboxowcem, PlayStationowcem i tak dalej. Tak generalnie e, interesuje mnie cała ta technologia. E, posiadam no, w sumie przyna- każde, przynajmniej z jedno urządzeń z tych, z tych technologii, o których Wam przed chwilą powiedziałem. I generalnie nie, jakby mam, jestem obiektywny, jeśli chodzi o ocenę tutaj e, tego, co jest lepsze, co jest gorsze. Nie trzymam ani jednej, ani drugiej strony.
Ale oczywiście hi-, historycznie no, uważam się za tak ciutkie atarowca, z uwagi na to, że Atari sześćdziesiąt pięć X L to był mój pierwszy komputer, z mag-, znaczy najpierw bez magnetofonu, potem z magnetofonem X C dwanaście. Dlatego też do, do tego komputera mam największy sentyment. No tutaj, słuchajcie, no nie, nie da się ukryć, tak? E, pierwsze dziecko jest zawsze najbardziej kochane i u-, i uwielbiane, tak? <laughs> Nie wiem, czy to prawda, ale tak, tak słyszałem. E, dobrze. E, zanim przejdziemy do, do tej części, gdzie, gdzie pokażę Wam zdjęcia swojego, swojej kolekcji, to jeszcze na, na koniec tej części filmu chciałbym pozdrowić dwie osoby. Mianowicie pierwszą jest Atari Retrofan, którego kanał bardzo lubię i, i systematycznie oglądam wszystkie jego filmy, filmy, które się naprawdę publi-, znaczy, które poka-, publikuję przynajmniej raz w tygodniu. Podziwiam, że masz tyle czasu na, na to, żeby po prostu to robić. No i d-, druga osoba to jest B N U, bez niku, którego też filmy bardzo lubię i, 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 też, i też również pozdrawiam. Natomiast, y, kanał taki, który, y, kto-, który nie jest prowadzony przez jedną osobę, a przez kilka osób i który chciałbym Wam szczerze polecić, to jest, y, nie wiem, czy to widać tutaj, ale jeżeli nie widać, to ja zostawię oczywiście link w opisie tego filmu. Muzeum Historii Komputerów i Informatyki, a więc kanał prowadzony przez grupę osób z Wrocławia, z mu-, znaczy z Muzeum Wrocławskiego. E, I panowie ci prowadzą, e, live'y co poniedziałek między dwudziestą a dwudziestą drugą właśnie na temat historii informatyki, komputer, komputerów, elektroniki, tego co było dziesięć lat temu, dwadzieścia, trzydzieści, a nawet czterdzieści. E, naprawdę kawał wiedzy i, i bardzo dobry materiał. Dla mnie to jest po prostu sonda, e, dwa tysiące dwadzieścia, tak? Bo jeśli pamiętacie wydania sondy sprzed, nie wiem kiedy to było, ale dawno, dawno temu, e, prowadzonej przez dwóch naukowców, dwóch naukowców, tak? No to teraz mamy coś podobnego właśnie prowadzone przez, przez muze-, przez to wrocławskie muzeum, tak? To jest po prostu sonda naszych czasów, tak? E, także szczerze polecam ten kanał. E, jeśli ktoś ma ochotę po prostu dowiedzieć się i miło spędzić czas pomiędzy dwudziestą a dwudziestą drugą w każdy poniedziałek, to, To osobiście polecam jak najbardziej. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, e, to by było na tyle. E, nie chcę przedłużać tego, fi-, te, tego filmu, bo jest jakby on nie o tym. Mm, tak jak powiedziałem, no w tym tygodniu mija rocznica, odkąd w ogóle zacząłem wrzucać filmy na ten kanał, który mam de facto trochę dłużej niż rok, ale, ale mówię, no, ale tak jak powiedziałem, od, od, od niecałego roku, znaczy no od roku w sumie. Dlatego też postanowiłem się, że tak powiem, pokazać, bo, bo we wszystkich dotychczasowych filmach to albo widać moje plecy, ręce, albo, albo mój brzuch, tak, i właściwie czasami jak machnę głową przed tym obiektywem, no to, to można mnie zobaczyć, tak. No, nie wiem, czy to, nie wiem, czy ja sam osobiście chciałbym oglądać filmy, e, na których nie widać prowadzącego. No ale stwierdziłem na początku, że jakby moja osoba nie jest tutaj najważniejsza, tylko ważniejsze jest to, co pokazuję. No, ale myślę, że po tym, po tym okresie już mogę e, spróbować e, mówić po prostu do, <laughs> do kamery. E, nie czuję się z, z tym, że tak powiem, bardzo komfortowo, ale, ale zobaczymy, jak będzie dalej, nie? Okej, słuchajcie, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnych zdjęć. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do następnego razu. Hej!